Kolejny przypadek cywilnej, politycznej śmierci młodego polityka albo ciężkiego ranienia młodego polityka ciosem zadanym przez niego samego w sposób brutalny i okrutny. Co takiego się dzieje z tymi młodymi w polskiej polityce, panie premierze?
Ja myślę, że to chyba nie dotyka tylko młodych, bo to jest kwestia stanu ducha, a nie wieku urodzenia.
No starzy nie wierzgają na chodnikach raczej nieświadomie.
Nieświadomie jeszcze. A ta młoda policjantka, siatkarka świadomie oddała, tak? Nie, więc powiem tak, to jest bardzo smutne, dlatego że wszędzie musimy od siebie wymagać. I takie stare te prawdy życiowe o tym, że na prestiż, autorytet pracuje się latami, a w jedną chwilę poprzez jedną głupotę albo niskie pobudki można to wszystko zmarnować. Problem polega jednak na czymś innym. Kiedy popatrzymy, kogo zasysamy dzisiaj do polityki, to proszę zwrócić uwagę, że ja chyba jestem jednym z nielicznych polityków, którzy to komentują nie z radością, że oto przytrafiło się PiS-owi, głównemu konkurentowi dzisiaj PSL-u w tych wyborach, które będą za dni. Nie rechoczę ze śmiechu, nie zacieram rączek, bo zdaję sobie sprawę, że za miesiąc czy dwa po Hoffmanie i jego sprawie zostanie nie tylko pewnie jakiś wniosek prokuratorski, dyskusja o uchyleniu immunitetu, co tam jeszcze, nie tylko zostanie kolejna tysięczna propozycja obwieszenia internetem wszystkiego, żeby kontrolować tych polityków, po czym po 2 miesiącach nikt już nie będzie kontrolował, bo okaże się, że to jest takie żmudne, szczegółowe i tak dalej, tylko zostanie nam gigantyczny osąd, a każdy, bez względu na to, z której jest formacji, będzie wchodził na salę i naprzeciwko w oczach będzie czytał, czy ten też jest takim samym łobuzem. I w związku z tym dzisiaj spadliśmy jako polityka i politycy gdzieś tam poniżej 4% sympatii, czyli gdzieś szary koniec, a myślę, że dzisiaj gdyby to badać, to by było gorzej, bo dno nie ma dna często, albo zakopujemy się już nie na dnie, tylko w mule.
Trzeba powiedzieć, samo dno, panie premierze. No dobrze, jest strasznie. Ten krajobraz chwilami widzimy, chociaż mi się wydaje, że nie jest aż tak źle, jak nam się wydaje.
Nie, ale wie pan, to jest straszny...
To znaczy, że nie jest tak, że 460 oszustów siedzi w Sejmie, tylko pewnie ich tam siedzi jeszcze 5 czy 10.